Dziś mija dokładnie 100 lat od zamordowania pierwszego prezydenta niepodległej Polski Gabriela Narutowicza. To jedna z najbardziej szokujących dat, jedno z najtragiczniejszych wydarzeń we współczesnej historii Polski. Chciałoby się powiedzieć, minęło 100 lat. I co dzisiaj? No cóż, dzisiaj w Komendzie Głównej Policji wybucha granatnik przeciwpancerny. Wybucha granatnik i cudem nikt od tego nie zginął, a konkretnie nie zginął komendant główny policji, który był właśnie w tym pomieszczeniu. Granatnik okazał się być bratnim prezentem od ukraińskich służb specjalnych przywiezionym z wycieczki do Kijowa. Wszystko, co wiemy, wskazuje na totalne złamanie wszelkich przepisów i wszelkich procedur. To nie był akt terrorystyczny, to był akt skrajnej głupoty i nieodpowiedzialności. Ale w Polsce rządzonej przez PiS ciągle coś wybucha i szokuje. Na szczęście mokrym kapiszonem okazała się być nieszczęsna ustawa Lex Czarnek. Prezydent Duda ponownie ją zawetował i chwalimy prezydenta za tę decyzję. Ta ustawa miała totalnie zideologizować polską szkołę, zamienić się w wychowalnię człowieka, obywatela, sformatowanego nie na potrzeby XXI wieku, ale według chorych i groźnych wizji PiSu. Układowi władzy wybuchł w rękach także projekt ustawy o Sądzie Najwyższym. I tu już panuje po prostu niewiarygodny chaos. PiS najpierw składa dziwaczny projekt ustawy, który niemal na pewno jest niezgodny z polską konstytucją. My, opozycja, ten projekt jednak przepracowujemy, przygotowujemy całą serię bardzo poważnych poprawek, ale PiS nagle ten projekt zdejmuje, wycofuje, bo nie chce go ani Ziobro, ani Duda, ani właściwie nikt inny. Można powiedzieć, że 100 lat po śmierci Narutowicza żyjemy w kraju postępującego chaosu i anarchii.